Błogosławiony mąż, który polega na Panu, którego ufnością jest Pan. Księga Jeremiasza, siedemnasty rozdział, siódmy werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Ufaj mi w każdej najdrobniejszej sprawie. Nic w moim królestwie nie jest przypadkowe. Z tymi, którzy mnie miłują, współdziałam we wszystkim dla ich dobra. Zamiast analizować złożoność mojego planu, spożytkuj energię na to, aby mi dziękować i ufać bez względu na okoliczności. Gdy wędrujesz ze mną, nic nie idzie na marne. Nawet twoje błędy i grzechy dadzą się przetworzyć w wartościowe surowce za sprawą przemieniającej mocy mojej łaski. Gdy wciąż jeszcze otaczała cię ciemność, zacząłem opromieniać twoje splamione grzechem życie światłem mojej obecności. W końcu wydobyłem cię z kałuży błota i wezwałem do przedziwnego swojego świata. Oddałem za ciebie swoje życie, więc możesz mi ufać w każdej sprawie.